Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Hydrotruck Radom. Zwycięstwo drużyny gospodarzy 85-62. Witam trenera naszych gości, pana Roberta Witka. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika drużyny z Radomia, Błażeja Sowa. Dobry wieczór, Błażej.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, zaczniemy od pana. Bardzo proszę o komentarz do spotkania.
No, na wstępie chciałbym pogratulować wspaniałej kariery, jeszcze nie końca kariery, ale tej kariery w Krośnie Darkowi Oczkowiczowi, który tutaj fajnie został przez Was doceniony po 20 latach w jednym klubie. Gratulacje dla miasta Szkło, Miasto Szkła Krosno. Właściwie wykorzystali dzisiaj warunki fizyczne i właściwie ten wynik odzwierciedla to, w którym miejscu się fizycznie znajdujemy od rywala. Do tego doszła dzisiaj bardzo słaba skuteczność z linii rzutów wolnych za 3 punkty. Duże problemy przy presji, przy organizacji jakiegokolwiek ataku. Nasz plan, do którego no, nie mogliśmy się do końca przygotować, ponieważ mieliśmy swoje problemy w tym tygodniu, nie mogliśmy właściwie trenować w jakikolwiek sposób. Więc mieliśmy plan, którego nie mogliśmy w żaden sposób zrealizować w tym spotkaniu. No i stąd taka duża różnica na koniec. Także gratulacje jeszcze raz dla gospodarzy i życzę Wam powodzenia w dalszej części sezonu.
Błażej, jeżeli możesz również.
Ja również chciałbym pogratulować drużynie Miasta Szkła Krosno za dobry mecz. Zdominowali nas fizycznie, tak jak trener powiedział. Popełniamy 20 strat, więc nie możemy myśleć o wygraniu meczu z 20 stratami. Słaba skuteczność za 3 z osobistych, tak jak trener powiedział, no, przegrywamy ten mecz pod presją rywala. Gratulacje dla Miasta Szkła. Dziękuję.
Dziękuję. Jakieś pytania? Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Hydrotruck Radom, 85-62 zwycięstwo krośnieńskiej drużyny. Witam trenera Krośnian Edmundsa Walejkę. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również kapitana naszej drużyny Maksymiliana Zagórskiego. Dobry wieczór, Maksymilian.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, zaczniemy od pana. Bardzo proszę o komentarz.
Po pierwsze chcę pogratulować naszego Oczko, kapitana 20 lat. Wiem, co to jest i miał szczęście, ale 4 miesiące pracować to jest persona z dużej P, kapitan i jak walczyć. I I wish him all the best on the future and on the life.
<clears throat> Jeśli chcesz iść szybko, idź sam. Jeśli chcesz zajść daleko, idź razem. Król Salomon. Mówić srebro, milczeć złoto. Wybieram razem i złoto. Dziękuję.
Dziękuję. Maksymilian, przestawimy tylko mikrofony i...
Zaczynać?
Tak, jeżeli możesz, to bardzo.
Myślę, że dobry mecz z naszej strony. Kluczem na pewno była obrona. Mieliśmy swoje założenia, żeby zatrzymać przede wszystkim Williamsa i nawet jeśli trafiał jakieś rzuty, to były dosyć trudne rzuty. Potem nawet na osobistych też było widać, że no troszeczkę go zmęczyliśmy. Także myślę, że to był mecz na naszych zasadach. To, co my chcieliśmy, to w 90 kilku procentach zrobiliśmy, dlatego wynik jest jaki jest. Fajne na pewno dla nas jest to, że pokazaliśmy taką dobrą reakcję. Dzisiaj byliśmy wszyscy razem, tak jak trener o tym powiedział, byliśmy prawdziwą drużyną i myślę, że po prostu to musimy kontynuować i wszystko będzie dobrze. Dziękuję.
Dziękuję.